Ojej, po dzisiejszym odcinku to aż mnie chyba serce i nie powiem co jeszcze będzie boleć z zazdrości. Nie no, żartuję, chodzi mi oczywiście o taką pozytywną zazdrość, że ktoś ma fajny samochód, nie jakąś taką toksyczną. W ogóle wrzesień i taka pogoda, trzydzieści stopni, no to jak tutaj takiej maszyny nie wziąć na testy? Tutaj za nami jest Aeroklub, więc co chwilę będą startować takie oto samolociki małe, ale Mercedes S L, taki klimacik całkiem premium. S L z V osiem pod maską, podwójnie uturbioną. Niedawno na kanale nawet pojawił się Mercedes A M G S L sześćdziesiąt trzy najnowszy, więc tutaj no, będziemy mieli takie, można powiedzieć, porównanie ze starszą generacją. Ten egzemplarz może nie jest to A M G, ale taka wersja, myślę, optymalna, taka w sam raz. W dzisiejszym filmie obejrzymy sobie ten samochód z bliska oraz później skoczymy sobie na próbę autostradową. Mercedes S L pięćset R dwieście trzydzieści jeden, szósta generacja. Ta bryka, mimo iż ma jedenaście lat na karku, wciąż trzyma fason. Trzyma fason, jeśli chodzi o wygląd oraz też o osiągi. No w dzisiejszym filmie wszystkich pilotów pozdrawiamy. Jak Wam się taki Mercedes S L podoba? dwa tysiące dwunasty rok, także mamy do czynienia z przedliftem. Jeśli chodzi o taką ogólną prezencję, patrzcie, nawet nie mamy tutaj pakietu A M G, aczkolwiek ta konfiguracja jest po prostu piękna, taka elegancka. Czerwone wnętrze, no tutaj łatwo, od razu możemy sobie zajrzeć do środka, takie burgundy, wiele chromowanych wstawek, klameczki. Tutaj, proszę bardzo, tu akurat jest taki, e, fejkowy wylot powietrza, ale ładnie to wygląda, tak nawiązuje nawet do Gullwinga. Proszę, tutaj kolejne, jednak to już nie jest fake, no takie tutaj skrzela i mordeczka, całkiem spory grill, ale w Mercedesie nie jest to ujma. Bardzo ładnie przecież to wszystko wygląda, nie mamy tutaj jeszcze żadnej Panamericany czy czegoś w tym stylu. Taka nawet bym powiedział mercedesowska klasyka. Auto jest bardzo niskie, ma sto trzydzieści jeden centymetrów wzrostu. Można tak w ogóle powiedzieć o aucie, że ma ileś tam wzrostu. Wysokość jego, długość cztery i sześć metra, chociaż S L szóstej generacji na zdjęciach może wydawać się większy, dłuższy, jednak właśnie ze względu na to, że jest niski, e, to jest chyba raczej takie złudzenie. No cztery i sześć metra nie jest to ani duży, ani mały samochód. W zasadzie co? No zobaczcie, nie jest to czteromiejscówka, tylko dwumiejscówka. Zobaczcie, Kolejna awionetka. Felgi dziewiętnastocalowe, rozmiar opon z tyłu dwieście osiemdziesiąt pięć na trzydzieści. Też one tutaj wewnątrz są polakierowane na szaro, na srebrno. Tutaj wierzchnia część jest polerowana taka maszynowo. Tak cholernie elegancko jest ten samochód skonfigurowany. Ten egzemplarz z przodu oponka dwieście pięćdziesiąt pięć na trzydzieści pięć węższa. Jeśli chodzi o takie ciekawostki, jakie tutaj Mercedes zastosował w tej generacji S L, na przykład, pff, od czego by tutaj zacząć? Od reflektorów. Są one biksenonowe, ale nie są to takie normalne reflektory. Mercedes I L S, czyli Intelligent Light System. Miałem to w swoim C L sześćdziesiąt trzy A M G i po prostu gdy jedziemy niższą prędkością, no to strumień światła jest jakby krótszy, ale szerszy. Gdy wjeżdżamy na autostradę i jedziemy szybciej, jest dłuższy, ale węższy. Też tutaj zostały zastosowane bardzo ciekawe spryskiwacze. Kurczę, nie wiem, tego nie będzie tak widać, ale tutaj w piórze wycieraczki są takie małe otworki, gdzie to po prostu jak mamy otwarty dach i sobie chcemy spsikać szyb-, szybę, nic nam nie będzie lecieć do środka. Po prostu gdy wycieraczka idzie po szybie, no to nie mamy tutaj jakichś tam czterech czy sześciu strumieni, e, spryskiwacza, czy tam jakiejś takiej mgiełki, tylko wiele takich małych strumyczków. A zacząłem wam mówić o takich detalach, ale ogólnie ta generacja została zrobiona z aluminium w większości. No tutaj jedynie w tym miejscu klapa tylna jest z kompozytu. Szósta generacja względem piątej jest lżejsza o sto czterdzieści kilogramów. Masa własna trochę ponad tysiąc siedemset, jak na Mercedesa S L, e, z V osiem pod maską i to biturbo. Waga nie jest taka zła. Mercedesy S L ogólnie do najlżejszych aut nie należą, ale jeśli chodzi o S L z V osiem, no to chyba tutaj mamy przykład takiego jednego z lżejszych. Mamy tutaj ogólnie już takie nowoczesne wyposażenie, zobaczcie. Tutaj jest asystent martwego pola, jest też tempomat aktywny. Mogły być tutaj też nawiewy w fotelach na kark, byśmy sobie zimą przykładowo jechali i by nam, e, ciepło wiało. Tutaj akurat nie ma, no to była opcja. I też ciekawe, byłem pewien, że jest tutaj w standardzie zawieszenie A B C, czyli hydraulika, ale nie. Tutaj zawieszenie jest standardowe, także mamy normalne sprężyny, ale amortyzatory z regulowaną sztywnością są. Myślę, że optymalnie, ogólnie ta konfiguracja jest taka właśnie optymalna. To co, zajrzymy sobie do bagażnika. Bagażnik, tutaj w ogóle jest ciekawa sprawa. Proszę, otwieramy. Teraz to nam idzie do góry. Tutaj to sobie robimy tak. No i mamy dostęp, gdy mamy oczywiście, e, dach złożony. Bagażnik oczywiście nie jest największych rozmiarów, ale jest, no macie tutaj taki jest normalnej wielkości plecak ze z moimi gratami, z moim sprzętem. No, we dwie osoby tutaj spakujemy się, myślę, na wakacje. I teraz, żeby zamknąć bagażnik, to cyk, sobie to robimy. Oczywiście, jeśli dach weźmiemy sobie tutaj do góry i to Odchylimy w ten sposób, no to non-stop mamy taki powiększony bagażnik, jednak jeśli ta część jest w tej pozycji, no to dachu już nie złożymy. Teraz wciskamy ten przycisk. Zobaczcie, w ogóle dach tutaj jest sztywny, niemateriałowy. No i zamykamy klapę. W ogóle chyba Wam nie mówiłem, że jest to rynek Polska. No właściciel tutaj sobie weekendówkę piękną dorwał. Polski rynek, czterdzieści siedem tysięcy kilometrów przebiegu. Jak dostałem zgłoszenie tego samochodu, byłem pewien, że jest to jakaś Japonia, a tu proszę, zaskoczenie. Można dorwać taki samochód, ale praktycznie to graniczy z cudem. W ogóle tutaj jest. Aha, to są chyba czujniki parkowania, to jest mercedesowskie. Przestrzeń pasażerska z przodu, dwumetrowiec, jak się okazuje, się tutaj mieści. Zresztą zobaczycie w dzisiejszym filmie, na próbie autostradowej będę jechał e, z dachem u góry. Listwa progowa, napis Mercedes-Benz podświetlany, ale stan tego samochodu, <laughs> powiem Wam, no petarda. Boczek drzwiowy, skóra, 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 skóra. I tutaj chyba też skóra. Tak jest, tutaj wystarczy spojrzeć w Mercedesie, jest to skóra, widać szew. Schowek wewnątrz jest miękko wykończony. Zwróćcie uwagę nawet na takie detale. Tutaj pas też jest taka skórzana jakby obejma. O, też sobie fotel tutaj możemy złożyć, rozłożyć. Nie no, sorry, ma czterdzieści dziewięć tysięcy kilometrów. To i tak jest przecież śmiech na sali. Widok z perspektywy kierowcy. Okej, widoczność? W kabriolecie? No raczej. Proszę. Dwumetrowiec. Pozycja za kierownicą. Super. Wygodnie. Nawet nie wiem, w tym S L-u wydaje mi się, że jest troszeczkę więcej miejsca niż w najnowszym, ale może mi się wydawać. Deska rozdzielcza również jest tutaj w skórze. No jest to S L, to już takie po prostu ostre premium od Mercedesa. To jest tak jak C L, C L S, S L, to są właśnie już takie, takie grubaski. Jestem w Szczecinie, odebrałem ten wóz z Goleniowa, troszeczkę nim się przejechałem. Autostradą jechałem sto dziesięć, sto dwadzieścia, tutaj jeszcze do zdjęć się układałem. Średnie zużycie paliwa osiem i siedem litra, a było już nawet osiem i trzy. Zaskakująco mało pali ten samochód. O, ale mimo wszystko V osiem. Tarcze umieszczone są w tubach, takich ala aluminiowych, albo może i jest to aluminium, nie zdziwiłbym się, w końcu to S L. Tutaj też taki panelik. Po środku kolorowy wyświetlacz L C D, nie za duży, ale jest, wygląda to już nowocześnie. W zasadzie całe menu tutaj jest takie standardowe, mercedesowskie. Asystenci, Bluetooth, nawigacja, no trip, nawiewy w desce rozdzielczej. Też jest to nawiązanie do starszych Mercedesów, to po prostu starych Mercedesów. O, tak się Włącza i wyłącza, aktywuje i dezaktywuje. System multimedialny, oczywiście kolorowy wyświetlacz L C D. W zasadzie wszystko to jest dość proste w obsłudze. Nie jest to jakieś nie wiadomo jak rozbudowane, ale jest tutaj kilka ciekawych funkcji. Na przykład tutaj wciskamy ten przycisk. Tutaj mamy wszędzie przyciski fizyczne jeszcze. Takie, o, pokrętło. Fotele są elektryczne z pamięcią, ale z systemu multimedialnego. E, regulujemy sobie podparcie kręgosłupa, czy nalędźwia, balans, czy mamy grzać bardziej tył czy plecy. O i oczywiście fotel pasażera, kierowcy, tutaj takie szybkie skróty radio, disk, no to D V D, na tutaj wideo, a czekajcie. Ehm, zrobimy tak, wideo, aha, A U X tutaj jest, ok, myślałem, że może jest telewizja, ale nie. Kurczę, telewizja, jazda S L to już wystarczająca atrakcja przecież. No i co? Navi, telefon, no to przez Bluetooth, a tutaj wejście na kartę jakąś M M C chyba, albo S D i zmieniarka płyt bodajże. Tak jest, zmieniarka płyt. Podgrzewanie foteli, kontrola trakcji, awaryjne, czujniki parkowania i panel klimatyzacji. Klimatyzacja oczywiście dwustrefowa, automatyczna. Drewno, prawdopodobnie jest to z prawdziwego forniru. Nie będę tutaj gryzł przecież, by to sprawdzić. Uchwyty na kubeczki. Deska rozdzielcza jakby płynnie przechodzi w tunel środkowy. Tutaj po bokach wszystko jest też w skórze. Ładnie te przyciski wyglądają, przyjemne są w dotyku. Zobaczcie na ten lewareczek, na tego gałęcjusza małego S L w skórce. Podłokietnik, pod podłokietnikiem mamy tutaj schoweczek jeszcze. I tutaj jest panel, jeśli chodzi o sterowanie dachem. Zobaczcie, co to jest. Proszę bardzo. Windshotcik taki elektryczny, super. A w sumie dach możemy sobie złożyć. Jeszcze Wam pokażę z zewnątrz, jak ten samochód wygląda. Znaczy złożyć. Teraz jest złożony. Rozłożymy sobie dach. I w zasadzie można powiedzieć, że mamy teraz kupejkę z panoramicznym dachem. Podsufitka, tutaj alarm, oświetlenie. O, cyk. I co, wszystko? Nie, jeszcze tutaj, tutaj też jest oczywiście skóra. Schowek tutaj miękko opada, jest cały w szyję. No to jest po prostu top. S L, człowieku, nie w tym samochodzie. Otworzymy maskę i cyk. Jest tutaj nawet dociąganie. Jako że auto ma dach nałożony, no to obejdźmy sobie je. Tak się prezentuje bardzo schludnie, ładnie. Ja pierniczę, aż mnie boli, ale tak pozytywnie, nie toksycznie. Aż muszę na Otomoto później sobie zobaczyć, ile takie kosztują. No, do Tesli taki do pary by mi pasował. A właśnie, ja choruję bez przerwy na C L pięćset, C dwieście szesnaście. Jeśli ktoś was, z Was ma polifta w pakiecie A M G, jakiegoś takiego ładnego, Kurczę, napiszcie e-maila, może i bym też się skusił. Z S L-em takim e, możecie też napisać, nawet jeśli byłby sześciocylindrowy uturbiony. No i właśnie, jeśli chodzi o silniki, no to w takim C, e, w S L-u tej generacji możemy spotkać silniki sześcio, ośmio oraz dwunastocylindrowe. Z tym, że jeśli chodzi o wersje takie nie A M G, to była sześciocylindrówka wolno ssąca, także trzysta pięćdziesiąt, potem była czterysta, czyli trzy zero e, biturbo. Jakoś tak to było, czy to przed lifty, czy po lifty, możecie sobie po prostu poszukać w internecie. Jeśli chodzi o pięćset, no to tutaj mamy wspaniały silnik, taki już dość nowoczesny, cztery i siedem litra biturbo, czterysta trzydzieści pięć koni mechanicznych, siedemset newtonometrów i wszystko to z zapędem na tył. Mercedes S L to taki raczej kulturalny samochód, wygodny, nie jest to jakiś taki gokardzik, ale potrafi już być naprawdę takim dziczkiem. Wiele nowych samochodów będzie wolniejsze od tej maszyny, a przecież jeszcze to nie jest nawet A M G. Jeśli chodzi o A M G, no to była wersja z V osiem podwójnie uturbioną pod maską M sto pięćdziesiąt siedem, tylko pięć i pół litra i była też chyba sześćdziesiąt pięć z V dwanaście biturbo. Co ciekawe, w poprzednim S L był jeszcze, była jeszcze wersja S L sześćset i nie było to A M G, aczkolwiek było pod maską V dwanaście. Tutaj takiego czegoś nie ma. Ślinka cieknie wręcz. Cały w ogóle przód tutaj jest w folii, tylny zderzak. Zanim przejdę do osiągów, no to wspomnę o zużyciu e, paliwa. Producent tutaj deklaruje dziewięć i dwa litra i myślę, że nawet dałoby radę utrzymać to spalanie, gdyby tak ekonomicznie bardzo jeździć. Jest tutaj system start-stop z EcoFeature'ów, ogólnie skrzynia siedem G-Tronic Plus bodajże, niskie obroty na trasie. Zresztą ten samochód nie potrzebuje wysokich obrotów, by się tak po prostu normalnie przemieszczać. siedemset newtonometrów, dwie turbiny, tutaj ma dół ten silnik strasznie mocny. Myślę, że gdyby tak jechać dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, to dałoby się tutaj zmieścić w siedmiu litrach, podejrzewam. cztery siedem biturbo V osiem. Chłopie. Przyspieszenie cztery i sześć sekundy do setki, przynajmniej tyle deklaruje producent, ale pamiętajmy, jest tutaj tylny napęd. Prędkość maksymalna, wiadomo, kagańczy, ale dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Myślę, że możemy przenieść się na przejście graniczne w Kołbaskowie, by to oczywiście dokładnie zweryfikować. Bardzo jestem ciekaw, jakie tutaj wyjdzie sto dwieście. Co, jesteśmy na miejscu i z Dąbia w Szczecinie, z Aeroklubu, tutaj na Kołbaskowo. Jechałem przez miasto, przez centrum, przez korki. Później jeszcze trzy razy zmierzyłem auto do setki. jedenaście i dziewięć litra średni. I to jadąc sobie część bez dachu, część z klimatyzacją, na luzaczku. Palimy i przy tym soundcheck.
Ewidentnie słychać, że pod maską pracuje tutaj V osiem, jednak nie ryczy ona, raczej dostojnie sobie ten silnik pracuje. Można odblokować dźwięk i wtedy strasznie potrafi auto ryczeć, robi takie takie zejście z ciśnienia, z turbin. Kurczę. Opowiadam jak jakiś Makłowicz motoryzacji. Damy sk- sobie skrzynię na S, jest tutaj E, czyli ekonomii, S. Nie jestem pewien, czy sport, czy standard, ale to jest na pewno lepszy tryb. I M to manualny. Zawieszenie na sporcik, D, eko wyłączamy. Raceboxik, nie bój się. I myślę, że możemy startować. Co na przejściu granicznym w Kołbaskowie? Challenger bardzo ładny, S R T sobie stoi. Bardzo fajne też Fiacik Bravo. Miałem kiedyś takiego czarnego. Został on w rodzinie nawet, ale był zadbany skubaniec. Dobra, lecimy. Tutaj za dużo się dzieje, za długo byśmy musieli czekać. Klimatyzację jak na razie miejmy sobie włączoną. No do drugiego mostu trzeba będzie już wyłączyć. Aha, i kasujemy zużycie paliwa, ok. No i dawajcie, dawajcie. Tuaregowcy. No, przez tuaregowców sobie tutaj nie depniemy. <laughs> Ale tutaj jest dół! Jadąc takie siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów na godzinę w trybie E, jak jest skrzynia biegów. No kurczę. Lekki taki może turbolak jest, ale lekki. Ale ten samochód ma tak mocny dół, że nawet jadąc tak w trybie eko, tak spokojnie jak sobie jedziemy z osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, to mamy tutaj praktycznie tysiąc obrotów. Auto ma już tyle newtonometrów przy tysiącu obrotów, że jest w stanie jechać sobie te osiemdziesiąt. No dobra, to tu już wyłączamy klimatyzację, bo mijamy właśnie przejście graniczne w Kołbaskowie. Nawiew ustawimy na słabszy. Na razie polecimy sobie z dachem, później bez. Wiatr dzisiaj. Pod wiatr będzie, do cholery, pod wiatr w stronę Berlina. Jest tutaj maksymalne zużycie paliwa, jakie auto pokazuje, to dwadzieścia litrów. Z pewnością więcej jest ono w stanie spalić na próbie autostradowej, ale no tak pokazuje tutaj maksymalnie. No i okej. Niemiecka strona, odcinek bez ograniczeń prędkości. Myślę, że możemy cisnąć.
<laughs> Do cholery. Ja pierniczę. dziewięć, dziewięć dwadzieścia cztery, lekko z górki, jeden i siedem procent. Dobra, i osiągnęliśmy kaganiec. Osiągnęliśmy kaganiec, co ja właściwie takiego mówię? Odbiliśmy się od kagańca dwieście pięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę. Skubańczyk. Dobra, tutaj zwolniłem sobie hamując silnikiem. Nie trzeba było deptać. Proszę bardzo. dwieście, dwieście pięćdziesiąt osiem, trzydzieści sześć. Nie wiem, tutaj chyba możemy sobie prędkości obrotowe sprawdzić. Mamy sobie najwyższy bieg, jest szósty, siódmy. To co? S L-owcy jakby sobie tak jechali w trasę? sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. No to mamy tutaj dwa tysiące czterysta dwadzieścia dwa obroty. sto czterdzieści. Nie. Ole, w trybie S tutaj auto już chce redukować, nawet przy delikatnym muśnięciu gazu. Chce iść do przodu. To jest dwa tysiące... Momencik. dwieście sześć przy stu czterdziestu. I tak dla beczki w sumie troszkę możemy sprawdzić sobie przy stówce. Damy sobie na E. Nam tutaj za bardzo redukuje. sto kilometrów na godzinę. To jest tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt sześć. Do cholery. Dobra. S. Co może jeszcze raz tutaj sto dwieście? To za chwilkę. No widzicie, takie sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Paczka osiem, nawet to nie jest kickdown. trzy i pół tysiąca obrotów i ten samochód tak sobie ciśnie. Straszne to jest. Strasznie elastyczny jest. To jest taki bombowiec autostradowy. Hmm. Ja chyba lekko poczułem miłość do tego samochodu. Wiecie, kiedyś jechałem M sto pięćdziesiąt siedem pięć i pół biturbo S-klasą coupé, jeszcze porobioną, trzysta trzydzieści kilometrów na godzinę. O Jezu, jak ten samochód szedł, ale właśnie chciałem taką normalniejszą wersją też się przejechać, cztery siedem biturbo.
Nie no, radzi sobie, no kurczę pieczone. Radzi sobie. Nie no, ekstra, ekstra. Tu generalnie taki luźny Ryszard, no to dwieście, dwieście trzydzieści, myślę, że to jest prędkość na tempomat. Ten samochód nic, nic sobie nie robi. Z dwustu trzydziestu, dwustu czterdziestu, dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Nie, bez kickdowna sobie tak ciśniemy. Na najwyższym biegu można jechać prędkością maksymalną. Dobra. Tutaj zmierzymy sobie może, może dwieście, dwieście pięćdziesiąt, co? Wjeżdżamy na odcinek specjalny, nawet nie musimy tutaj bujać się z górki, jest to za mocny samochód, żeby mu pomagać. No dobra. Ale z kickdownem już. Dobra. Jezus Maria, ale to się odpycha skubaństwo. To nie jest A M G. No osiem osiemdziesiąt cztery i minus zero przecinek cztery procent. osiem osiemdziesiąt cztery. Ja pierniczę. Na naszym odcinku specjalnym i tak ktoś tutaj przyczep, z przyczepką kempingową sobie wyprzedza, także, zje, także zjedziemy. Ja ogólnie planowałem, kurczę, z wiatrem we włosach jeszcze pojechać te dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale nie, jeszcze tutaj sto dwieście sobie, e, zmierzymy. No żeby lepsza aerodynamika była, z dachem nad głową. Zjeżdżamy na drugim zjeździe za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Szmyln. Kurczę, potem i tak sobie ściągniemy dach, chociaż tak troszeczkę symbolicznie trzeba się bujnąć. Ja pierniczę. To jest grubas, który szybko biega już, chociaż nie jest takim grubaskiem, skoro tysiąc siedemset coś kilogramów waży. Wiecie no, B M W M cztery dzisiaj waży tysiąc osiemset do dwóch ton nawet, zależy z jaką wersją mamy do czynienia, czy z X-Drive, czy Cabrio, czy Coupé. No dobra. I to z dopiskiem Competition. A tu tysiąc siedemset coś, także jest znośnie. Dobra. Jedyneczka. I kickdownik sobie zrobimy. Ja pierdzielę. Ale to jest zarąbisty samochód. <laughs> Proszę państwa. Proszę państwa. Okej, trzeba będzie tutaj sobie zmierzyć sto dwieście. Widzę, jakieś kampery wjeżdżają, także tutaj nie wolno się zatrzymywać. Ale nikt za nami nie jedzie. Także spokojnie sobie wjedziemy na autostradę. Myślę, że zmierzymy sobie sto dwieście jeszcze do tego podjazdu. No, normalnie. To chyba nawet pod górkę trochę będzie.
Nie. Wyprzedzają się kampery. Dobra, myślę, że tutaj sto dwieście możemy zmierzyć. Nikt za nami nie jedzie, także do sześćdziesiąt nawet jadę. Ale to jest rwańsko. Dobra, zero zero wyszło, dziewięć czterdzieści dwa. Jakby było chłodniej, byłoby trochę lepiej. Ale <laughs> rewelacja! Ja pier... rewelacja! Nie jest to A M G nawet. Jest to taka optymalna wersja w sam raz. Zjedziemy na ostatnim zjeździe przed przejściem granicznym w Kołbaskowie i na odcinku Ostatniej Nadziei bzykniemy się tak bez dachu. Ale to już nie wiem, czy jakieś pomiary będę robił, czy nie. Nie wiem. W zasadzie to mógłbym już skończyć próbę autostradową, ale tutaj no liczy się sam fakt. Jeśli mamy tutaj bez dachu auto, no to wypada też tak sobie zrobić, proszę Państwa. Ale wiecie, jak to jest, jak cisnę bez dachu zawsze na próbę autostradową. Nie wiem, jak to wyjdzie z dźwiękiem. No, zobaczymy. Insignia spokojnie sobie tutaj wjeżdża. Ale trafiliśmy akurat na taki powolny peletonik. A, słychać wydeszek jednak. Dobrze ten dach tutaj wygłusza w Mercedesie. No dobra. Ja pierniczę. Piękne zakończenie wakacji. dwieście, dwieście pięćdziesiąt, dziesięć siedemdziesiąt sześć już z otwartym dachem. Troszkę gorsze aero. Wiecie co, dobra, jeszcze szybko, sto dwieście tutaj bez dachu. Widzę, jest okazja. Dobra, damy sobie trzeci bieg.
Minus zero przecinek dwa procent, dziewięć sześćdziesiąt trzy. Mam nadzieję, że film, jak i ten samochód Wam się niesamowicie podobały. Było to coś niesamowitego. Kurczę pieczone, no zobaczcie, jak można się tutaj rozerwać. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się. No normalnie, banan na twarzy, aż nie chce mi zejść.